A więc zaczynamy. Dzisiaj sobie sprawdź, ile zrobisz pompek. Nawet może być jedna, tylko pamiętaj o tym, że ma być właściwa. Także zobacz sobie teraz tą technikę i opis, a później sprawdź swoją siłę. Więc tak, przypominam, najważniejsza sprawa. Szerokość, najlepiej byłoby na szerokość barków, tak sobie to zapamiętaj. Jeżeli chodzi o pompkę, na początku fajnie byłoby, żeby udoskonalić tę technikę na kolanach. I teraz najważniejsza sprawa, jaka jest biodro. Biodro nie mam odpięte za bardzo. Patrz, tutaj. Nie mam odpiętego biodra, tu, tylko dopięte. Jeżeli właśnie masz taką tendencję, to lepiej za każdym razem lepiej dopinać, niż puszczać ten brzuch, bo wtedy to nie będzie właściwe, dobra? Więc tego się uczymy. Jeżeli robisz dziesięć pompek normalnie, na kolanach, fajnie, idzie, no to próbujesz sobie robić już na wyprostowanych nogach. I teraz tutaj się też bawisz, wypchnięte łopatki i schodzimy do dołu. Tutaj. To jest tak zwany przegląd techniczny, który ja będę tam używał w terminologii, czyli przegląd techniczny, czyli jest tak jest, łopatki wypchnięte, biodro jest dopięte, a nogi wyprostowane. No i teraz wiadomo, będziemy robić wszystkie sobie po dziesięć powtórzeń, to jest takie uniwersalne, ponieważ nie będziemy robić e, trudności, poziomu trudności w powtórzeniach, że będziemy zwiększać nie wiadomo ile serii. Nie, ma być proste, ma być dziesięć powtórzeń, ale będziemy robić różne pompki. I teraz tak, wersja to będzie dla mężczyzn, oczywiście przygotuję wersję dla kobiet, tylko proszę oczywiście o to, o propozycję, o komentarze, o feedback dla mnie, ponieważ wtedy ja mam taką motywację, bo to mnie napędza, że wam mogę po prostu pomóc. To jest prosta sprawa, także od tego zaczniemy. No i co, bawimy się dobrze, to jest podstawa. Yy, długie filmiki będą na YouTubie, z tego krótkie będą na, właśnie na Instagramie. I teraz tak, proszę Cię, podziel się tym właśnie materiałem z innymi, zachęć ich właśnie tak samo do tej aktywności, bo to będzie też takie wyzwanie. Tak właśnie, żeby jeszcze możecie zainspirować do tego, mam tylko nadzieję, że zaczniesz sobie regularnie trenować. Także dołącz do mnie i widzimy się na macie.